It was the night before Christmas. I was closing down for business in my little present shop when the bell on the door jingled once more, and then time almost came to a stop.
Vlogmas dzień kolejny, <laughs> nie wiem który. Miałam nie nagrywać dzisiaj vloga, wymyśliłam inny film, ale to sprawi, że będę jeden film do przodu. Bardzo się z tego powodu cieszę, to znaczy jeszcze nie zapeszam, mam nadzieję, że mi to wyjdzie. Bardzo się z tego powodu cieszę, dlatego że po prostu no czasami jest tak, że ciężko mi jest coś nagrać przy Juliance, jak się okazuje. Naprawdę jest to wyzwanie, ten cały vlogmas. Robię teraz śniadanie na szybko. Mała się tutaj bawi w łóżeczku mobilnym koło mnie, zabaweczkami. I dzisiaj właściwie nie mamy jakichś szczególnie wielkich planów. Nie wiem, jak ten dzień będzie wyglądał. Tak jak mówię, no miałam nie nagrywać vloga. Jest dzisiaj taka sytuacja, że mała po prostu bardzo... Przepraszam, że ja tak tu zerkam, ale robię sobie po prostu śniadanie. Mała jest bardzo, bardzo taka przylepna do mnie i muszę jej zapewnić dzisiaj dużo bliskości, także nie mam co z tym walczyć. Ja sobie właśnie założyłam, że w takich sytuacjach nie ma co, wiecie, udawać, że jest inaczej i za wszelką cenę się starać. Potrzebuje mnie, <laughs> więc jej to daję. Teraz korzystam, że właśnie mam chwilę, żeby zjeść, bo jest po prostu pod, może nie pod karuzelą, tylko tutaj w łóżeczku. Tak, tak. To jest pani zebra. Powiem Wam, jeszcze w międzyczasie staram się odpisywać na wiadomości, między innymi do Do Klary, dziewczyny, która kupiła ode mnie Thermomix. Wiem, że to ogląda, znaczy tak myślę, że to ogląda, także pozdrawiam Cię, Klara, serdecznie. Jest to przemiła, przemiła osoba, ja uwielbiam Was poznawać w jakiejkolwiek formie, czy to przez Instagrama, czy właśnie tak jak tutaj miałyśmy okazję się zobaczyć na kamerce, na prezentacji online, pogadać. No naprawdę jest to super w ogóle doświadczenie i cieszę się, że przez to, co robię, mogę zawierać takie miłe znajomości. Klara jest z Warszawy, ale myślę, że jak Julianka będzie troszeczkę większa, to nawet uda się spotkać prywatnie, osobiście, dlatego że na pewno do Warszawy będziemy się wybierać. Dobra, musimy wymyślić plan <laughs> na ten dzień, bo przyznam szczerze, że jest dopiero godzina 8:50. Mała, ojej, mała jest już po jednej drzemce. Ja za bardzo nie mam pomysłu na resztę tego <laughs> dnia, patrząc na to, jak ona jest dzisiaj wymagająca, prawda? A jest dopiero nie ma 9:00, myszko. I co my z tym zrobimy? Czy pan Zebra nam odpowie? Chyba nie. Pan Zebra też chyba nie ma pomysłu. Może pójdziemy po prostu na spacer, jak będzie ładnie. Tak? Może pójdziemy na spacer i pokażesz się w nowym wózku, tak jakby. Bo w spacerówce. Wow! W spacerówce, ty już masz spacerówkę. <laughs> No, ty masz spacerówkę. No i co? Vlogmas chwilowo stanął pod znakiem zapytania w tym momencie. Dlatego, że jadę z Julianką do lekarza ją osłuchać. Reaguję od razu, może jestem przewrażliwiona, ale Julianka po prostu, bo zaczęło się w ogóle od wczoraj, że wczoraj troszeczkę kaszlała, w nocy miałam wrażenie, że ma katar i ciężej jej się spało, ciężej jadło. No i teraz jakby rano był spokój, a od jakiejś godzinki znowu widzę, że męczy się z katarem i wrócił kaszel. Tylko ogólnie ona wygląda na zdrową. Jest wesoła, nie ma gorączki, to jest najważniejsze. Mimo wszystko postanowiłam zadzwonić do lekarza, żeby sprawdzić i żeby po prostu ją osłuchać, żebym ja była spokojniejsza, że na pewno to nie jest nic groźnego. No ale właśnie mówię, vlogmas na chwilę stanął pod znakiem zapytania, dlatego że jeżeli odpukać byłoby to coś takiego poważniejszego, no to ja nie mam głowy po prostu teraz do nagrywania, bo wiadomo, najważniejsza jest ona. Ale liczę na to, że będzie w porządku. Nawet przed chwilą, tak jeszcze 2 minutki temu, tam chciałam sobie zmywarkę jeszcze rozpakować i pomyślałam, że kurczę, w sumie nie zakaszlała od jakichś 15 minut w ogóle i nawet się śmieje pod karuzelą, więc może Może jednak nie jedziemy do tego lekarza, ale pojadę. Jak już się umówiłam, pojadę, żeby być spokojniejsza, bo tak to znowu przyjdzie wieczór, odpukać coś wydarzy właśnie takiego, że będzie miała znowu katar i będę się od nowa martwiła. A później znowu jest weekend, więc też do tego lekarza no nie udałoby się nam dostać. No mniejsza z tym. W każdym razie trzymajmy kciuki, żeby było wszystko w porządku. Ja tutaj już przygotowałam odsysarę <laughs> kataru, ale jeszcze jej nie użyłam, bo nie chcę traumatyzować Julianki jeszcze przed panią doktor. W każdym razie my mamy tą odsysarkę z Nesibo, to jest firma, tak? Dobrze ja wymawiam? Nesibo, Nosibo? Nosibo Pro. Duża, toporna, ciężka i szczerze cieszę się, że ją mam. Jest to super produkt. Z tego względu, że to tak czy tak się przyda i to będzie, wiecie, na długo. Fakt, że to trochę kosztuje, natomiast nic tak dobrze nie odsysa tego noska, żaden aspirator elektryczny, ustny i tak dalej. Jest to też wyrób medyczny, więc to taka polecajka po prostu ode mnie, jeżeli szukacie czegoś faktycznie takiego dobrego, sprawdzonego właśnie wyrobu medycznego przede wszystkim, a nie jakiegoś wynalazku z internetu do odsysania katarków. Oj, to ja Wam polecam właśnie ten sprzęcior. A teraz jeszcze mi się przypomniało, zanim wyjedziemy, chodź Julianusia, zobaczymy, jak ta wykładzina wygląda w dziennym świetle, bo mama jest bardzo ciekawa. Bo wczoraj było już późno, ja Wam nagrałam tylko takie kadry, jak to rozkładamy. Idziemy zobaczyć, czy jest fajna? Chodź.
But somehow I knew, and maybe so did you, that everything would change from now on.
Okej, tu chyba będzie echo, bo jeszcze ten pokój jest pusty. No powiem Wam, że spoko to wygląda, w sensie bo jest nowe, jest czyściutkie, jest ładniutkie, więc wygląda fajnie. Ja jestem ciekawa, jak się to będzie zachowywało po czasie. Ale bądźmy dobrej myśli, nie? Zwłaszcza tutaj, wiecie, mam na myśli bąble. No ale dobra, pokażę Wam, jak ta wykładzina wygląda w dziennym świetle. Ona nie jest w ogóle ponaciągana, nie jest docięta, ona jest na razie tylko rozłożona, zobaczcie, w ten sposób na płasko, żeby była, żeby wiecie, no nie była zwinięta w taką rolkę, bo ona musi jeszcze i tak pooddychać, ale zdecydowaliśmy się na taką milutką wykładzinę. No jest milutka, jest naprawdę fajna, także tutaj no nie ma o czym mówić. Tylko no ja się zastanawiam właśnie, jak to będzie <laughs> się zachowywało. Ja się na pewno będę musiała przyzwyczaić do tego, że ona się tak jakby, wiecie, odgina, zagina, no.
Na pewno się mama będzie musiała przyzwyczaić, nie? No jestem ciekawa, powiem Wam. Ogólnie z wykładziną było, słuchajcie, tak, że my się z Zygą bardzo długo o to, może sprzeczaliśmy to za dużo powiedziane, ale faktycznie toczyliśmy rozmowy na ten temat i ja chciałam po prostu panele i duży dywan. No a Zyga strasznie tak męczył o tą wykładzinę i on bardzo chciał właśnie, że zawsze marzył o takiej milutkiej i tak dalej. No i tak nie mogliśmy w sumie podjąć decyzji. Ty już jesteś śpioszek, musisz wytrzymać, Julianko, jak pojedziemy, wiesz? I nie mogliśmy podjąć decyzji. No i powiem Wam szczerze, że tak jakiś czas temu właśnie usiadłam. Zaczęłam sobie przeglądać jakieś inspiracje na Pinterestie i tak dalej. No i wyszłam z założenia, że no może ta wykładzina nie będzie głupim pomysłem. Zaczęło mi się to po prostu podobać. Później pojechaliśmy do sklepu, <laughs> właśnie do Komfortu. No i tym bardziej jak zobaczyłam na żywo i zobaczyłam, jaką wykładzinę możemy kupić i ona jest naprawdę turbo, turbo milutka. No to tak, mama zmieniła zdanie i tata wygrał ten spór. A ty za czym byś była? Wykładzina czy panele? Nie wiesz. Trudny wybór, co? No właśnie. No i ostatecznie zdecydowaliśmy się na wykładzinę. Nie powiem, bo naprawdę fajnie, biorąc jeszcze pod uwagę, że to jest salon, żeby mieć tutaj tą wykładzinę, będzie tak milutko, będzie kanapa, będzie cieplutko pod stopami i tak dalej, ale jedyna taka rzecz, która <laughs> mnie martwi, to jest to, że my mamy psa, więc dojdzie nam trochę takich obowiązków, jak na przykład pilnowanie tego, żeby miał zawsze czyste, wytarte łapy ten bąbel. Ale też nie ukrywam, że na to, że zdecydowaliśmy się na tą wykładzinę, spory wpływ miał fakt, że mamy w tym momencie wszelkie możliwe sprzęty do tego, żeby o to zadbać, jak na przykład robota sprzątającego, który mopuje, odkurza, jak na przykład mop parowy z Viledy, który ma końcówkę do dywanów właśnie i można sobie je odkurzyć. Tak właśnie, rodzice mają takie sprzęty, widzisz? I stwierdziłam, że może w takim razie nie będzie tak trudno zadbać <laughs> o tą czystość. Także, no nic, zobaczymy. Przecież to nie jest powiedziane, że to jest na zawsze. Na pewno na długo, bo nie kosztowało to mało, ale podoba mi się. Jeszcze jak wiecie, no docelowo będzie to położone tak, jak ma być, to No to już w ogóle będzie ładnie, a jeszcze wiecie, jak tutaj się umebluje tymi rzeczami i tak dalej. Masz takie parcie do tej kamery. Dziewczyno! Dziewczyno! Nie! Nie pokazujemy buzi! Nie pokazujemy buzi! Nie, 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 nie. Ba, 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 taką mamy wykładzinę.
Yes, from this Christmas on, this Christmas on,
Taką mamy wykładzinę. Jest ciepło!
from this Christmas on, it's gonna be you and me decorating the tree from this Christmas on.
Jest ciepło! Jesteś.
We forgot what you came for, and in the coffee shop just next door, we talked for hours on end. And somehow we knew that we'd find something true, and that everything would change from now on.
Buzię całości!
Yes, from this Christmas on, this Christmas on,
Całości Boże, mogę! Czego u nas
from this Christmas on.
Słuchajcie, wróciłam do domu, Zygmunt już też jest w domu. Na szczęście wszystko jest w porządku, także Julianka jest zdrowa. Katar, który ma, jest od zębów. Kaszel też jest od zębów, bo katar po prostu jej spływa i kaszle, także mega ulga. Jesteś zdrowa, dziewczynko. Zdrowa, zdrowa, zdrowa. <laughs> No więc mi ulżyło, także kontynuujemy vlogmas. Nie ma zmartwień, bo tak naprawdę jak jest zdrowie, to jest wszystko i działamy. Leżymy właśnie rodzinnie <laughs> na naszej nowej wykładzinie. Zygmunt w ogóle zasnął chyba. Zygmunt zasnął, Julianka, obudzisz tatę. Zygmunt zasnął, więc ja odezwę się trochę później i odezwiemy się tak naprawdę. Nie będę mu przeszkadzać, bo jest mega zmęczony, w sensie po wczorajszym wynoszeniu tej wykładziny tutaj boli go kark, ale to pewnie później Wam powiem.
It's gonna be you And me decorating the tree.
Zygmunt sobie pięknie zasnął i dałam mu nawet świąteczny kocyk, <laughs> żeby było tak vlogmasowo. Także ja go tutaj zamykam i idę do Julianki na matę. Julianusia, gdzie zgubiłaś skarpetkę? Chyba mama ci je gdzieś wzięła, co? Gdzie masz skarpetki? Bączku?
From this Christmas on.
Jest misia.
From this Christmas on, it's gonna be you and me decorate.